Najbardziej w wakacjach lubię?
Wolny czas.
Co jeszcze?
<laughs> Co jeszcze? Słońce, pogodę, odpoczynek miły oczywiście, w dobrym towarzystwie. No i tak poza tym i dobrze zjeść.
Same wakacje uwielbiam, gdybym je miał.
Co jest jeszcze fajnego w wakacjach?
Nie wiem, myślę, że słońce i wolny czas.
To, że jest ciepło.
Co jeszcze?
I że można wziąć urlop. <laughs> I można wyjechać i zostawić wszystko i nie martwić się na urlopie.
Morze, plaża. To chyba to jest najważniejsze. Moja żona.
To jest dobre. Najbardziej kojarzy mi się z wakacjami?
Opalanie się. <laughs> Wyjazd na wakacje. Właśnie jutro lecimy <laughs> do Grecji.
Super.
Podróż poślubną.
Bryzę morską.
Tutaj pani na pewno ze mną porozmawia. Dzień dobry.
Tak, dzień dobry.
W wakacjach.
Gdzie jest Getin Bank?
Morze, plaża i opalanie się, wylegiwanie się na słoneczku.
Słońce.
Co jeszcze?
Wodę.
Urlop.
Urlop.
Najważniejszy urlop w końcu.
Wolne.
Lody.
Wolny czas, żeby spędzić z przyjaciółmi. No i odpoczynek.